Witam bardzo serdecznie. W tym wideo chciałbym podsumować rok 2020, rozliczyć się z tego, co wcześniej mówiłem, pokazywałem, już pokazując statystykę wykresu stopy zwrotu ze wszystkich rachunków, poza oczywiście rachunkiem akcyjnym, ponieważ tutaj już do tego programu nie mogę go dodać, ale łącząc wszystkie rachunki forexowe, pokażę, to jest akurat portfolio wszystkich rachunków w połączeniu. Pokażę też najlepsze, najgorsze. No i od stycznia już ruszyłem właściwie na maksa z kontem właśnie tutaj u brokera. Jest to już, tak by powiedzieć, konto, które będę prowadził cały czas, więc tutaj można sobie sprawdzić moje komentarze, analizy i tak dalej. Statystyki online tutaj oczywiście są u brokera. Jest to konto Rafał Wawrzyniuk i będzie to konto typowo akcyjne, czyli inaczej mówiąc tutaj będę handlował na akcjach, na ETF-ach i na krypto. W głównej mierze bez dźwigni, czyli to jest jedno z tych kont. Drugie, myślę, że do końca miesiąca już będzie też aktywne. Jak wspominałem na grupie, muszę pozamykać większość drobnych kont i po prostu sobie stworzyć jedno większe, a na fakt, że broker tutaj daje ogromne możliwości, jak i możliwości kopiowania transakcji, na czym można dodatkowo, powiedzmy, zarobić, ale to w głównej mierze nie o to chodzi. Tu chodzi o to, by postawić sobie jakieś cele i te cele realizować, więc moim celem jest być w top 10, powiedzmy do 2 lat tutaj w całej społeczności brokera. No i zachęcam po prostu do śledzenia tutaj tych wyników i te wyniki, jak będę omawiał tam co miesiąc czy tam co kwartał, to po prostu wszystko będę tutaj z tego poziomu omawiał i myślę, że będzie to jasne i przejrzyste. No i przede wszystkim wyniki, tak jak powiedziałem, są online i na rachunku rzeczywistym pokazane stopa zwrotu, także myślę, że dla każdego będzie to bardzo, bardzo cenne. Dobra, wróćmy do roku 2020, który, jak wiemy, był ostro popieprzony. Niektóre instrumenty finansowe Po prostu zachowywały się kosmicznie i niezgodnie nawet z fundamentami, bym powiedział. Rynki akcyjne po wielkim, wielkim albo po szybkim krachu, można by powiedzieć, bardzo szybko się odbiły i wyszły na rekordy, co by ktoś powiedział, że to jest niemożliwe, no ale niestety dzieje się to. Ropa była poniżej zera, coś niesamowitego, jakby ktoś 2 lata temu powiedział, że ropa będzie chociaż kosztowała $5, to by nikt w to nie uwierzył. A tu takie rzeczy. Złoto tak samo się zachowywało irracjonalnie jak dolar, także to już nie będę omawiał i wracał do tego. Jeśli handlujesz, handlowałeś, handlowałaś, to wiesz, jak to wygląda. Dobra, tutaj mam wykres, tak wygląda moje całe portfolio. Tak powiedziałem, rok był popieprzony, a jeśli chodzi o trading, to był do dupy całkowicie. Patrząc na cały wykres i całą analizę, to praktycznie można by powiedzieć, że 224 dni dla mnie było totalną stagnacją. Cały czas jakieś tam straty. Zresztą tutaj będzie to widać może troszeczkę lepiej. Tutaj mamy miesięczne statystyki. Początek roku bardzo dobry, COVID się zaczął w marcu, także tutaj też się zaczęły jakieś tam problemy, powiedzmy, problemy. No to oczywiście to jest mój portfel, ja na tym rynku sobie bardzo źle radziłem, można by powiedzieć. Także kilka miesięcy, 7 czy 6 miesięcy tutaj takiej stagnacji, można powiedzieć, dopiero w październiku jakiś fajny zysk, no ale niestety oddany w listopadzie. Tutaj były wybory w Ameryce. Wiemy, co się działo na wyborach, jak te wyniki wyglądały, liczenie i tak dalej, i tak dalej. Też nie będę wracał do tego. Grudzień słaby, nawet bardzo słaby bym powiedział, mimo tego, że tutaj jest jakiś wzrost, ale generalnie tutaj jedna strategia ten wzrost chyba pociągła tylko, ale jakby nie to, za chwilę pokażę też ją, to niestety grudzień też bardzo słaby. Końcówka roku, krótko mówiąc, beznadziejna, można powiedzieć, że większość tych wyników z końca roku, no i dzięki październikowi dobremu, no to gdzieś ten portfel w miarę dobrze zakończył, ale jakby nie ten październik, kilka złapanych dobrych ruchów, no to myślę, że byśmy byli bliscy zera na koniec roku. To jest trading, tak się zdarza jak najbardziej, zwłaszcza że, tak powiedziałem, rok 2020 był bardzo słaby.
Najgorsza strategia wygląda tak. Tutaj praktycznie początek roku tylko był dobry, reszta fatalna, totalnie fatalna. Totalnie fatalna, no po prostu fatalna. Także chyba tutaj nie ma co wiele omawiać na temat tego tym statystykom. No tutaj też generalnie październik dobry, no ale inne miesiące poza tymi początkowymi, początkiem roku praktycznie oddane. No i w listopadzie bardzo duża strata. Rynek wtedy był niezdecydowany. Dużo stop lossów, dużo pozycji wyjścia na breakoutie, także nie wyglądało to zbyt dobrze. Z drugiej strony najlepsza strategia, głównie rozgrywana na indeksach. Tutaj jest typowa strategia właśnie podążania za trendem, czyli wybicia szczytów, o czym mówiłem w poprzednich nagraniach giełdowej przygody. Omawiałem tą strategię. No i tak powiedziałem, tutaj ta strategia praktycznie ten grudzień wyciągła do góry. Jakby nie to, to tak powiedziałem, by to nie wyglądało zbyt fajnie. No jak widać, chyba najlepsza strategia z całego portfolio. Październik też bardzo dobry. Tam były duże ruchy. W listopadzie też sobie dobrze ta strategia radziła, także krótko mówiąc i podsumowując ten całe portfolio, nigdy nie wiemy, jaka strategia w danym roku będzie działała. Jedne działają latami, jedne znowu troszeczkę gorzej. Także musimy mieć to w głowie, że nie zawsze jest tak, jakbyśmy chcieli. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, rynek potrafi nas zaskakiwać bardzo mocno. Myślę, że w 2020 zawodowi traderzy, którzy już powiedzmy mają o wiele większe doświadczenie niż ja, tacy, którzy już są na rynku ponad 30-40 lat, myślę, że też w 2020 byli zaskakiwani, rynek ich zaskakiwał. Wykres wyglądał tak. Tutaj zaledwie 72 dni pod kreską. Myślę, że patrząc na tą strategię i to podejście, idealnie się wpisało w realia tego świata. Same jakbyśmy sobie podzielili transakcje longowe w stosunku do transakcji sellowych, tak by to wyglądało.
Ale myślę, że już dogłębną analizę już będę musiał sobie sam przeprowadzić, wyciągnąć wnioski i jak co roku podsumować sobie to, co robiłem, to, co było złe, to, co było dobre. Na pewno to, co mnie dotknęło w tym roku, to znaczy w sumie w 2020 roku, to było to, że nie mogłem uwierzyć w to, zresztą o tym też mówiłem, jak rynek może iść tak mocno do góry po tym, jak są gospodarki zamknięte, jak na pewno będą jakieś bankructwa i tak dalej, a rynek sobie nic z tego nie robił, szedł do góry. Jakby nie to, że potrafię z transakcji szybko wychodzić, czyli rynek, otwieram transakcję i rynek idzie w złą stronę, szybko ją zamykam. Jakby nie to, to przypuszczam, że konta byłyby niejedne wyzerowane. No i jakbym miał podsumować jednym słowem, czy jednym zdaniem, właściwie trading. Nieważne, co by się robiło, ważne, by ciąć straty, trzymać zyski. To jest chyba jedna i najważniejsza podstawa. Jeśli to tymi regułami będziemy się kierować, to wcześniej czy później, przynajmniej w dłuższej perspektywie, zawsze zarobimy na tym rynku. Ok, dzięki za to, że byliście ze mną. Tak jak powiedziałem, ja przechodzę tutaj do społeczności, tam będę bardziej aktywny, zmniejszam swoją, chcę się skupić, o inaczej, chcę się skupić po prostu na tradingu i tylko na tym, by te wyniki po prostu, żeby były dobre i z tych portalach społecznościowych będę już zdecydowanie mniej, więc dziękuję, życzę Wam powodzenia, wszystkiego dobrego w 2021 roku, wiele sukcesów nie tylko ze strony tradingu, no i szczęścia. Myślę, że jakiś współczynnik szczęścia też jest tu potrzebny. Dzięki i pozdrawiam. Na razie.